Witam Państwa. Jesteśmy w myszarni Instytutu Nauk o Zwierzętach SGGW. Utrzymujemy tutaj gryzonie laboratoryjne, są to niemal wyłącznie myszy i są to zwierzęta, które wykorzystujemy w procesie dydaktycznym dla studentów kierunku bioinżynieria zwierząt. Zwierzętarnia to miejsce specyficzne. To miejsce, w którym pracujemy ze zwierzętami laboratoryjnymi, więc takimi organizmami, które są organizmami modelowymi do badania rozmaitych cech, procesów biologicznych, czasami chorób albo wad występujących również u innych organizmów. Po to, żeby uzyskać jak najlepsze wyniki badań, w zwierzętarni muszą panować odpowiednie warunki. Państwo tego nie widzicie, ale tutaj temperatura zawsze utrzymywana jest w odpowiednich granicach. To jest pomiędzy 20 a 24 stopnie Celsjusza. Wilgotność również jest kontrolowana pomiędzy 45 a 60% wilgotności względnej. Dlatego, że są to warunki, które są najlepsze dla zwierząt, które tutaj utrzymujemy. To, że jestem w takim, a nie innym stroju, to nie jest przypadek, to nie jest coś, co jest specjalnie na potrzeby tego filmu, ale my w tych strojach pracujemy. Musimy być ubrani w odpowiednie stroje ochronne, musimy mieć na co dzień założone maseczki, musimy mieć rękawice po to, żeby zapewnić bezpieczeństwo mikrobiologiczne zwierzętom, z którymi pracujemy na co dzień. Powtórzę jeszcze raz, te zwierzęta to modele. Pracujemy w warunkach kontrolowanych. Robimy to po to, żeby uprościć rzeczywistość. To, czego nie jesteśmy w stanie często zbadać bezpośrednio u człowieka, u zwierząt gospodarskich czy u zwierząt towarzyszących, niekiedy jesteśmy w stanie łatwo stwierdzić u niewielkiej grupy zwierząt laboratoryjnych. I temu właśnie te zwierzęta służą. W naszej zwierzętarni studenci uczą się, jak postępować ze zwierzętami, jak nimi się opiekować, w jaki sposób etycznie i profesjonalnie projektować i prowadzić doświadczenia z udziałem zwierząt.
Myszy to takie same zwierzęta jak wszystkie inne zwierzęta, czy towarzyszące, czy gospodarskie, tak samo czują, tak samo się boją, tak samo wymagają naszej opieki. Jeżeli studenci zrozumieją to na tych małych gryzoniach, na pewno wiedzę tę zabiorą ze sobą do jednostek, w których później będą pracowali. Zwierzęta, które Państwo widzicie, to bardzo niezwykłe linie myszy. To chyba jedyne linie selekcyjne na świecie, które są hodowane przez tak długi czas. Ich hodowla trwa nieprzerwanie od 52 lat. To jest niemal 150 pokoleń selekcyjnych i ta hodowla prowadzona jest cały czas w ten sam sposób. Utrzymywany jest cały czas ten sam kierunek hodowli. Zwierzęta te wywodzą się ze stada, które ponad pół wieku temu stworzyli pani profesor Radomska i pan profesor Słamiński. Później bardzo długo ich hodowlą zajmowała się pani profesor Wirth-Dzięciołowska. W tej chwili my kontynuujemy tę pracę i mam nadzieję, że sprawimy się jak najlepiej. Tutaj mamy zwierzęta z innych grup, które również hodujemy w naszej myszarni. To są zwierzęta szczepów wsobnych, czyli zwierzęta bardzo blisko ze sobą spokrewnione w obrębie jednej grupy hodowlanej, niemalże identyczne, natomiast bardzo silnie różniące się między sobą wybranymi cechami. Akurat te dwa szczepy różnią się zachowaniem. Jedne z nich zostały wyselekcjonowane specjalnie po to, żeby były bardzo aktywne, drugie tak, żeby były jak najmniej aktywnymi zwierzętami. W tej chwili, po 30 pokoleniach, widzimy, jaka jest różnica pomiędzy nimi, nawet bez przeprowadzania specyficznych testów. Nie da się nauczyć odpowiedniego postępowania ze zwierzętami, nie mając kontaktu z tymi zwierzakami. Dlatego nasi studenci biorą udział również w podstawowych pracach przy obsłudze zwierząt.
takich jak ważenie, mierzenie, codzienna zmiana klatek, obserwacja zwierząt, ocena ich stanu zdrowia. Tylko w ten sposób jesteśmy w stanie przekazać praktyczną wiedzę o tym, jak dobrze zajmować się naszymi zwierzętami. Zwierzęta, które utrzymujemy, to bardzo wyjątkowy materiał hodowlany. Z tego powodu mogą być one i są wykorzystywane jako materiał do prowadzenia prac inżynierskich i prac magisterskich. I mamy nadzieję, że te prace będą w dalszym ciągu z naszą pomocą na tych zwierzętach prowadzone. Jesteśmy w naszym pokoju dydaktycznym. To pierwsze miejsce, do którego trafiają nasi studenci. Oczywiście wchodząc tutaj również muszą mieć odpowiednie stroje ochronne, muszą założyć fartuchy, muszą założyć czepki, rękawiczki, maski, nie tylko ze względu na obecność COVID-19. Staramy się, aby pokazywać studentom różne systemy utrzymania zwierząt. Tutaj akurat mamy regał, który uzyskaliśmy dzięki współpracy z firmą Animal Care Systems. I jest to tak zwany regał z klatkami indywidualnie wentylowanymi, gdzie każda klatka stanowi swoje niepowtarzalne środowisko. Zwierzęta, które tutaj są utrzymywane, są również pierwszymi zwierzętami, z którymi mają kontakt nasi studenci. Jest to bardzo ważne z dwóch powodów. Po pierwsze, te zwierzęta są zwierzętami niekrewniaczymi, są dużo bardziej odporne przede wszystkim na rozmaite mikroorganizmy niż zwierzęta hodowane za barierą. Po drugie, to są zwierzęta barwne, więc są dużo ciekawsze dla studentów niż myszy o jednolitym umaszczeniu. Studenci mogą brać udział po pierwsze w opiece nad tymi zwierzętami, po drugie dzięki chociażby śledzeniu sposobu dziedziczenia umaszczenia zyskują praktyczną, podstawową wiedzę z zakresu genetyki.
Bardzo istotne jest to, że na każdym etapie naszej pracy, wszędzie tam, gdzie prowadzimy zarówno hodowlę, jak i doświadczenia, zwierzętarnia podlega nieustannej kontroli. Jest to zarówno kontrola powiatowego lekarza weterynarii, jak i kontrola zespołu do spraw dobrostanu zwierząt. Wszystkie doświadczenia, które prowadzimy, mają zgodę lokalnej komisji etycznej do spraw doświadczeń na zwierzętach. Nie można prowadzić żadnego eksperymentu, nie mając takiej zgody. Poza tym cała nasza praca jest podporządkowana zasadzie 3R. To my jesteśmy odpowiedzialni za zwierzęta i to my musimy zapewnić im właściwe warunki.